Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, jeszcze przez dosłownie chyba 2 godziny będą tocy Serie A i przez ten czas będę otwierał paczki z upgrade'ów. Jest ich ponad chyba 40 przygotowałem na ten odcinek, więc naprawdę bardzo dużo, więc liczę, że przynajmniej ze 2-3 karty jakieś Team Season uda się trafić, a później przejdziemy do tego, co dzisiaj, czyli tocy Ultimate i jakieś większe paczki też dzisiaj na pewno na nie otworzymy, zobaczymy, czy się poszczęści. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Oczywiście też później przejdziemy do kontentu, ale to po tych paczkach premium z Serie A. Pierwszą paczkę wam pokażę, a resztę już tylko te, w których coś będzie. Naprawdę liczę, że chociaż dwa tocy uda się trafić. Lecimy. I kolejna paczka. Oczywiście wszystkie te karty, które trafiam, później będę po raz kolejny wrzucał do tego upgrade'u właśnie, a złote nieświecące będę wrzucał do złotej wymiany. I jeszcze chyba mamy player picka, o którym zapomniałem, więc też go sobie za chwilkę zrobimy 8-4+ z właśnie Serie A. I dzisiaj jeszcze paczka z gwarantowanym tocem Serie A właśnie. Ale do niego będziemy się musieli dokopać, bo jest on na pewno jeszcze ze 20 paczek będę musiał otworzyć. Ok, z pierwszych chyba 5 czy 6 paczek robimy właśnie tego player picka 84+ i zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, gdy go otwierałem przy każdej lidze, jeszcze chyba mi się nie udało trafić tutaj nic dobrego. Może teraz się zmieni? Oczywiście, że nie. Chociaż tyle, że 87 szczęsny. Ok, kolejna paczka. Już będzie chyba ponad 16-17 paczek otwartych i dalej bez totsa. Jest naprawdę źle. Nie spodziewałem się, że będzie tak źle. Oczywiście do Ligi Francuskiej to jest dużo brakuje, bo tam leciała co trzecia paczka, co czwarta były tots. Co prawda w większości ten sam, ale jednak był. Tutaj jest naprawdę, naprawdę źle. Ok, lecimy dalej i totsy z Serie A, a właściwie paczki premium z Serie A są dla mnie najgorszymi, jakie były do tej pory. Nie sądziłem, że może być gorzej po La Lidze, ale jednak może. Otworzyłem ponad 30 paczek już w tym momencie i nie wiem, czy trafiłem chyba, może jedną kartę 8-4 trafiłem. Gdzie tu mowa w ogóle o jakimś totsie? Ok, kolejna paczka, zostało chyba jeszcze 5 do końca. Nareszcie. Po 35 paczkach i trafiam jedynego totsa, jakiego trafiłem do tej pory przez cały tydzień. I w duplikacie niewymienny. Fantastycznie. I słuchajcie, wrzuciłem sobie tego totsa do pierwszego SBC z wyboru ikony, moment, która będzie w następnym odcinku. I słuchajcie, to jest ostatnia paczka premium z Serie A. To jest paczka numer chyba 40, nie wiem, 3, 44, jakoś tak. I tylko jeden tots na ponad 40 paczek. Niesamowite. Jak to jest możliwe w ogóle? Dobra, te paczki za chwilkę sobie otworzymy podczas totsów Ultimate trzech zawodników 85+, 86+. A teraz przejdźmy do gwarancji totsa z Serie A. Może tutaj się poszczęści, chociaż patrząc na to, co dzisiaj trafiałem, pewnie będzie Brazylia i środkowa obrona. Nie, jest Turcja i będzie to Çalhanoğlu 80, 93, więc chyba drugi najgorszy tots możliwy do trafienia.
I dobra, słuchajcie, na sam koniec totsów z Serie A, jak chyba najgorszych dla mnie w ogóle w tym roku. Nie wiem, czy miałem gorsze trafy podczas jakichkolwiek totsów, jeżeli chodzi o FIFA 22. Zakończymy to paczką za 100 tysięcy wymienną, a później już totsy Ultimate, gdzie mam nadzieję, że coś uda się trafić. Chociaż jak nie trafiliśmy podczas Serie A, to wątpię, że się uda podczas Ultimate. Chociaż też zakończymy totsem Anglia, SPD i MLS. No cóż. I słuchajcie, jest godzina 19, Totsy Ultimate są dostępne w paczkach. Jest ich chyba ponad 20, więc naprawdę jest to bardzo fajne, że po raz pierwszy chyba jest ich aż tyle podczas Totsów Ultimate właśnie. Są Totsy MLS-u i reszty świata jeszcze dostępne w paczkach, więc chyba jest ponad 50 Totsów właśnie dostępnych przez następne jeszcze chyba 2 dni, więc naprawdę, jeżeli macie jakieś paczki, to otwierajcie teraz, bo warto. Co ciekawe, nie ma Messiego i nie ma Neymara w Totsach Ultimate. Dobra, i wymiana Team of the Season już jest dostępna, więc też do tego sobie za chwilkę przejdziemy, co można sobie odebrać, co się najbardziej opłaca i tak dalej, ale najpierw zaczniemy sobie od zadań sezonowych, bo tutaj też się dwa zadania pojawiły, już wcześniej widziałem niestety. Jest to Cesc Fabregas, którego można sobie zdobyć poprzez granie w Squad Battles. 8 meczów jest naprawdę niedużo, jak komuś brakuje do jakiegoś SBC wysoko ocenionej karty, to polecam. I Juan Mata. Tutaj też nie trzeba grać dużo, bo 10 meczów i macie kartę 93 i kolejną kartę tutaj do wymiany właśnie Team of the Season. Tyle jeżeli chodzi o zadania sezonowe, a zobaczcie, co mamy w SBC. Jedno z lepszych, myślę, jeżeli chodzi o zawodnika i jest to Angel Di Maria 96, który niestety ma 3 gwiazdki słabszej nogi. Szkoda, że nie dali mu 4, ale on ma chyba normalnie 2 gwiazdki, więc i tak jest podniesiona na 3, ale mogli dać już na 4, jak to jest, wiecie, takie SBC, że koniec epoki chyba to jest karta, więc mogli mu już dać chyba 4 gwiazdki, ale naprawdę jest ona fantastyczna. Nie jest też bardzo jakoś droga, bo jest skład o cenie 8,5, 8,6, 8,7, 8,8. Jest droga, ale wydaje mi się, że cena jest ok jak na taką kartę. I jest to tyle chyba, jeżeli chodzi o nowe zadania dzisiaj, więc możemy przejść chyba do... A nie, jeszcze wymiana Team of the Season i są naprawdę bardzo fajne paczki, ponieważ jest Team of the Season Player Pick 1 z 5 Ligi Francuskiej, w ogóle z każdej topowej 5 ligi, z top 5 lig jest właśnie 1 z 5 Player Pick. Paczka 25 zawodników 84+ i do tego jeszcze player pick 1 z 3 z top 5 lig, więc ja raczej będę brał chyba któregoś player picka, w zależności od tego, ile mam tych żetonów, bo szczerze mówiąc nie liczyłem, ale prawdopodobnie będzie to jakiś player pick ligę albo ligi angielskiej. Dobra, więc przechodzimy do paczek, a właściwie player picku, bo zrobiłem jeszcze 10 player picków przed zakończeniem ich, gdy były jeszcze w SBC, więc zobaczymy, czy uda się coś tutaj jeszcze trafić, a później przejdziemy do paczek tych największych na dzisiaj. Jak na razie same duplikaty praktycznie. 8 player picków, fajnie byłoby jakąś... O wow! I TOTS Ultimate. W 5 minut trwania eventu TOTS Ultimate już jest lepiej niż podczas całych TOTSów Serie A. Ok, także zostało 6, lecimy dalej. Ok, tutaj już troszeczkę gorzej, ale i tak, szczerze mówiąc, już tych player picków jestem w 100% zadowolony. Kolejny player pick Isco 82. 4 player picki. Bez Totsa Ilicic 84. 3 player picki do końca.
Bez Totsa, ale Bruno Fernandes 88, 2. Też nie ma Totsa, ale Harry Kane 90, więc też się przyda pod to SBC z player pickiem ikony. I ostatni player pick, w którym Piqué 8-4. I dobra, słuchajcie, lecimy z paczkami, otworzymy, myślę, nie wiem, z 5-6 takich większych i zobaczymy, czy uda się coś trafić. Zaczniemy od paczki trzech zawodników 85 plus. I czy uda się trafić kolejne karty Team of the Season? Mam nadzieję, że tak. Jest TOTS. Tylko czy Ultimate? Anglia? SPD? I po raz chyba trzeci dzisiaj trafiam Price'a. 90. Wow, trzy karty 90 overalla. Chociaż tyle, że będzie do wrzucenia pod SBC o ikonę. I dobra, zgłaszamy kolejny, drugi już segment w tym SBC, więc to będzie na pewno gotowe już na 100%. Jestem pewien, że będzie w kolejnym odcinku ten player pick. I teraz możemy otworzyć paczkę z dwoma zawodnikami 86+. I tu też liczę, że jakaś karta Team of the Season się pojawi. I tak się dzieje. Czy to z Ultimate? Argentyna. Lewy obrońca, niestety kolejny TOTS z MLS-u, brawo, ale kolejna 90, więc chociaż tyle. Okej, słuchajcie, niech teraz będzie jeszcze paczka za 100 tysięcy może. Jest taka, jest paczka za 100 tysięcy, więc tą sobie teraz otwórzmy i zobaczmy, czy będzie kolejna karta Team of the Season. Mam to nadzieję. I jest, tak się dzieje, tylko oby był to TOTS Ultimate Brazylia. Środkowy pomocnik, niestety kolejny TOTS z MLS-u. A była szansa na Viniciusa, ale i tak, kolejny TOTS trafiony, chociaż tyle. I słuchajcie, w kolejnym odcinku jeszcze obok player picka z ikoną Moments będzie paczka 83 razy 25 i na kolejny odcinek jeszcze będzie paczka ta i paczka z ikoną 91+, więc to są paczki tak naprawdę te większe na dwa kolejne odcinki, plus te oczywiście, które będą z codziennych SBC. Także jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, czy udało wam się trafić jakąś kartę Ultimate już. Totsa Ultimate. Mam nadzieję, że tak i na sam koniec otworzymy jakąś paczkę, niech będzie ta za 50 tysięcy. Zobaczmy, czym zakończymy dzisiejszy odcinek. Niestety bez Totsa i bez walkoutu, także to tyle. I widzimy się prawdopodobnie w poniedziałek w wielkim odcinku z ikoną. Na razie.
So now I gotta say goodbye.